Pierwsza rocznica zbrojnej agresji na Ukrainę była okazją do manifestacji solidarności z tym krajem. Zorganizowany przez Puławskie Forum Obywatelskie Happening, pomimo niesprzyjającej aury zgromadził kilkanaście osób. 24 lutego 2022 roku o 5 czasu lokalnego wojska rosyjskie przekroczyły granice Ukrainy, rozpoczynając jawną, otwartą wojnę. Zamiarem Rosjan było rozstrzygnięcie konfliktu w kilka dni, może tygodni. Jednak Ukraińcy postawili silny opór i ku zdumieniu całego świata bronią się już ponad 365 dni. Giną żołnierze, cywile, kobiety i dzieci. Atakowane są obiekty wojskowe, jak również osiedla mieszkaniowe, szkoły i szpitale. Cały czas Rosjanie dokonują zbrodni. Część Puławian w piątek dołączyło do mieszkańców wielu polskich miast, w których odbywały się protesty i manifestacje przeciwko wojnie w Ukrainie. Organizatorzy puławskiej rocznicy przekazali wyrazy solidarności i chwilą ciszy uczcili pamięć poległych.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Dzisiaj chcielibyśmy wyrazić swoją solidarność z walczącą Ukrainą. Mija rok, więc tym bardziej gorąco witam Państwa, którzy poświęciliście chwilę czasu, żeby przyjść i dołączyć się do tego przesłania, które za chwilę tutaj sformułujemy. Cieszę się, że nie wszystkim jest obojętny los naszych sąsiadów zza wschodniej granicy.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad 50 kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.